No to tak jak sprawdzamy tutaj lampy, ładnie, pięknie, bezprzewodowo gra, świeci. Producent zapewnia 10 godzin pełnego naładowania, że to świeci, że bateria wytrzyma na 10 godzin. 20 metrów zasięgu, ale my byliśmy przeszło 20 metrów. Sprawdzić ten zasięg, także nie urywa, nie przerywa. No i co by tu jeszcze więcej powiedzieć? To próbujemy oderwać. Naprawdę nie wiadomo, ile trzeba spróbować tej siły użyć, żeby to oderwać. Naprawdę lampy i magnesy mocne. Jak najbardziej można śmiało polecić. Mamy włączniki do świateł, jak Jak je podłączymy do prądu, wtyczkę, to wtedy przychodzimy, włączamy lampy i możemy jechać i się cieszyć z bezprzewodowych lamp. No to jak najbardziej można śmiało polecić, lampki działają bezprzewodowo, tak jak widać. Zapraszamy do sklepu Maniek i śmiało można jak najbardziej polecić lampy.